Wiesz co, tatko, jesteś najlepszym bandziorem spośród wszystkich, co miałem w ciągu ostatnich trzech lat w tym cholernym wydziale. Po prostu nie idzie zmusić tych szatańców pracować dla nas. Niski poziom życia w Miami ich nie wabi. Oni życzą przygód. Spójrz na zdjęcie, tatku. Ten mały ma na imię Rufus. Od niego zaczniemy. Jaką kawę pijesz? Czarną, co? Chłopcy z góry są zainteresowani w tobie. Potrzebujemy, żebyś się zakorzenił w bandę. Nikt oprócz mnie o tym nie dowie się. Gdyby co, znajdę sposób ciebie o tym zawiadomić. A teraz zwróć mi oznakę. Masz jakieś pytania? Potrzebujemy cię dla wymiany. Ten case otwiera się z pomocą klucza. Nie ma problemów. Klincz, klincz i po sprawie. Spotkasz człowieka, zabierz ten klucz i wioz z miasta. Masz tu case'a, przyjacielu. Nic zajwego. Uważaj na to. Będę czekał na ciebie w aucie. Panie? Panie? Prosiłem cię, żeby pogadać o Rufusie. Jesse, kotko. Tak, robiłeś dużo hałasu w mieście na swojej karocie. I wiesz co, wiem, kim jesteś. Wiem, kim jesteś naprawdę. Czy wiesz, Jesse, kto to jest?
To po prostu jakiś kierowca.
Nie, on nie jest zwykłym kierowcą. Ten facet oberwie tyłek każdemu. Ściślej mówiąc, uratuje swój. Czegoś się napijesz, mała?
Nie, ja sobie nie życzę.
<laughs> Tak więc czegoś się napijesz, mała? Więc pozwól nam porozmawiać. Przyjeżdżałem właśnie tam wtedy, gdy Slater rozrabiał. Wiesz, gliny nie mieli żadnych szans. My załatwimy z tobą jedną sprawę. Mam swego gnojka w policji, więc wszystko będzie okej. Mam pewnego maniaka. O ile oczywiście on w tej chwili nie siedzi w kici, świadczy, że ktoś wkrótce odwiedzi miejską morgę z laską w dupie. Musisz mu w tej sprawie pomóc. Kapujesz, o czym gadam? Uważam, musimy bardzo rzetelnie przemyśleć ten problem. Płacę osiem tysięcy dolców. Kapujesz? Chwyciłeś? To jest nic za taką fuchę.
Mała, mała, słuchaj no mnie. Chodźmy do mego biura. Idziesz, mała? A nuż mam coś dla ciebie.
Nie, to ja mam co nieco dla ciebie, głupku.
No Jessie, spokój, mała.
Wiesz, co tu mam w ręce?
Oddaj mi tą cackę.
Cofnij się, Rufucie, bo uwierz, zrobię ci parę dziur.
Kotko, oddaj mi broń.
No cóż, zasłużyłeś.
Chciałbym pani powiedzieć, znajduje się pani w gównie po szyję.
Chcę zobaczyć swego prawnika.
Nie warto, nie potrzebujemy ciebie. Lepiej coś mów o tym Francuzie. Być może jeszcze opowiesz, jak przedziurawiłaś swego szefa.
Nie był moim szefem.
Tym niemniej.
Ile jeszcze raz mam o tym mówić? Zresztą to już nieważne. Jeżeli będę robić to, co mi rozkazują, długo nie przeżyję.
Ale w gównie.
Jakiś dowcipniarz.
Dogadamy się albo korzystasz się wspólnym kiblem w ciągu dwudziestu lat.
To Francuz Rabin oddał mi rozkaz.
A jemu kto to polecił?
Skąd o tym mogę wiedzieć?
Jasne. Wszyscy tak mówicie. Dobra, ale przypuszczam, ty wiesz, gdzie on w tej chwili, co? Spytałem, wiesz, gdzie on w tej chwili?
Nie drżej się, nie jestem głucha. On jest gdzieś w pobliżu.
Ty, ja, ja w ogóle o niczym nie wiem, a, a tam ci gnojki prawdopodobnie już nie poszukują, więc mam robić nogi stąd jak najprędzej. Ej, co ci jest? Wstrzymaj oddech, facecie.
Znasz Rudy?
Co? Jakiego Rudy? Kim jest ten twój pieprzony Rudy? Aha, ten Rudy, znam go, jest to mocny łeb. Ale nawet za dolca nie usłyszę pan o nim nic.
A czy widziałeś kiedyś takie coś?
Co pan chce? Co mi pan tu pokazywa?
Znasz go.
Igi, znam go.
Francuz jest w mieście, on jest rozszukiwany. Mów szybciej, z kim on kontaktuje, gdzie bywa, mów. Kim jest Rudy?
Czy wiesz, to dostanę za taką poufną informację? Odpierdol się.
A więc plan. Bierzesz ten case i wymieniasz go. Dalej docierasz do Złotej Bramy, skręcasz i wsiadasz do auta. Tu masz zdjęcie, tylko bez pośpiechu. Wymieniasz i spadasz stamtąd. Macie? Zgadza się, ten mały był kierowcą, zanim nie uległ awarii. To takiego, co byś powiedział, Slater, odnośnie drobnej konkurencji? Jaka taka konkurencja?
Ten facet uratował mi życie. Nie chciałbym sobie, żebyście go zabili. Zabierz z powrotem swoją lufę, Slater. Pewnego dnia twoja niecierpliwość cię zawiedzie. Widziałem w tym życiu dużo bystrych facetów i oni wszyscy skończyli źle. Bardzo.
To jest koło szkoły niedzielnej, kapujesz? Jest tam buda telefoniczna naprzeciwko gmachu Transameryka. Mam nadzieję, że będziesz pierwszym, kto odbierze słuchawkę. Dobra, teraz goń do Złotej Bramy. Aha, jeszcze coś. Ruszaj swoim tyłkiem prędzej, bo przegapisz telefon. Oczekiwanie bardzo źle działa na moje nerwy. <laughs> Kapujesz? Bardzo źle. Dziesięć tysięcy dolców, Tadek. To nie żarty, kapujesz? Kiedy się spotkamy i wtedy zobaczymy. Ochuj się, mały. Mów.
Mów.
Nie wyobrażacie, jakie z was szczęściarze, że pracujecie ze mną, a nie z jakimś przegłupem. Ja wam powiem, niedaremnie wydajecie na mnie kupę forsy. Nigdy więcej nie będziecie mieli takiego pracownika, uwierzcie mi. Dowiedziałem się o czymś bardzo, ale bardzo ważnym. Castelvi spotkał się z człowiekiem na imię Hancock, Don Hancock. Mówię wam, jest on jednym z najpoważniejszych łebków na Wybrzeżu Wschodnim. Nie wiem, co oni tam planują, ale prawda jest to, że kiedy się spotykają takie dupy, można wyglądać biedę. A jeszcze coś, z nimi współpracuje niejaki Slater, no taki kierowca. A propos, on cię nie znosi. Jak gdybyś go gdzie spotkał, uważaj na swoją dupę. Bardzo ci polecam.
Proszę cię, tatko, otwieraj. Słyszałeś o takim Slaterze, co? Wygląda na to, że go wzięli gliny. Widzieliśmy, co pozostało po jego gablocie. Prawdopodobnie leciał jak wściekły. Cóż, im wolniej, tym lepiej, jak się mówi. Pan Castelvi zabrania pracować dla kogoś oprócz niego. Zapamiętaj, tu szefem jest on. W tym mieście jest wystarczająco dużo wszelakich wyrodków. Nie masz prawa ufać nikomu. Nikomu. Gangsterom w ogóle nie wypada ufać. Za parę dni odlatujemy do Los Angeles. Z tobą się skontaktują. Dobra, panowie, najwyższa pora zabrać się do roboty. Ponieważ zostaliśmy się bez Slatera, potrzebujemy nowego kierowcy. Szampo, jesteś odpowiedzialny za klienta. Ja się zajmę osłoną.
Kiedy zaczynamy?
Jutro wieczorem przy wejściu do Teatru Chińskiego. Chciałbym wiedzieć, kto być nasz klient.
Mamy załatwić Billa Maddoxa i czekać na kolejne wskazówki. Żadnej nadgorliwości, panowie. Widzę, że to jest jasne. Okej, panowie, dziękuję wszystkim za uwagę. O, jeszcze coś, panowie. Proszę nie zawieść. Hej, Slack, posłał mi Mackenzie. Henke ze swoimi zbiorami coś wymyślił. Nie wiem co, ale wymyślił. To jest pewniak. Dowiedz się, o co im chodzi. Owszem, ja rozumiem, ale Mackenzie potrzebuje więcej informacji. Dobrej. Chyba zamówili Billa Maddoxa. Billa Maddoxa? Tego F B I-owca? Nie wiedziałem, że on jest w tej chwili w mieście. Castalvi o tym wie. On sobie życzy załatwić gościa. Kiedy? Jutro wieczór koło Teatru Chińskiego. Lepiej go odwołać. Nie, niedobrze, bo inaczej oni mnie połapią. Nie mamy innego wyjścia, tatku. Mamy inne wyjście, po prostu uprzedź się goryli. Będziemy dalej kontynuować operację koło teatru.
Czekali na nas, jestem w tym przekonany.
Będziemy ich tam brać, będę tam. Po prostu siedzieli i czekali, jak dziesięć kaczątek na strzelnicy. Cicho.
O rany, mamy tu szpicla!
Powiedziałem cicho. Kurczę, masz rację, ktoś nas wydał.
Uważasz, że to kierowca?
Nie dawałem ci słowa, gnoju. Tak jest, mamy u siebie szpicla. To jest pewne. Wspaniale prowadziłeś dziś wóz, tatku. Nic mi nie chcesz powiedzieć. Zawsze dobrze prowadzę. Pytam się jeszcze raz, ty nic nie masz mi do powiedzenia. Jeśli masz, mów wprost. Slater. Slater gdzieś na południu cierpi na upał. On nie mógł być taki bystry.
To był Slater, tak! Slater wiedział o operacji wszystko i po prostu wydał nas. Wydał tym glinom. On wszystko wykalkulował i tylko ratował swą śmierdzącą dupę.
Ty nigdy nie zrobisz tego, co? Wszystko jest nader jasne. Komu więcej ufasz, Slaterowi czy Tadkowi? To już nic nie zmienia. Operacja jest skończona. Wybieramy się do Nowego Jorku i czekamy. Lek. To Tadek, po co wpierdoliliście tyle glin wczoraj? To nie był mój pomysł. Spytaj temu Maddoxa. Wypadało w każdym bądź razie przykryć go tyłek. Czy Mackenzie miał z F B I rozmowę? Byli tam dziś rano, Marcus Wong i pozostali, a jeden spośród tych ciętych łebków wpadł do niego. Ten nic mu nie powiedział. O rany, to jest dobry ból głowy dla Mackenzie. On jeszcze nie zna Dicka Vona.
Pierdolę to wszystko. Czy wiesz, kto dzisiaj przyleciał do miasta? Marcus Von. Wiem o tym, ponieważ widziałem, gdy on rozmawiał z Castalvi. Co kurczę ty pleciesz, tatku? Mówicie, że po prostu widziałem to i kropka. Powiedziałeś, jak Castellio gawędził z Hancockiem i Vonem? Co za bzdury! To wszystko mnie jakoś też wkurza, Lek. Gang Castelvi jutro leci do Nowego Jorku. Zobaczymy się już tam. Klucze wymień na dworcu Grand Circle. Tam na ciebie będzie czekał gość. A jednak uważaj, zbytnio mu nie ufaj. Przeniosłeś? Ci zdolni do wszystkiego. Mogą cię posłuchiwać. Cześć, Skin. Cześć. Proszę mi zważyć pół kilo orzechów.
Owszem.
Mackenzie woli, żebyś opuścił grę. On uważa, że cię przyłapią. Wygląda na to, że ktoś donosi glinom. Mackenzie chce, żebyś się wycofał. Resztę zostaw sobie. Mam takie przeczucie, Lek, że jest przeddzień wielkich wydarzeń. Mają kolejne zamówienie.
I kto to będzie?
Chyba jakaś gruba szycha. To tyle, co wiem.
Ja mam to wszystko gdzieś, tatku. Rozumiesz, mam to w dupie. Brat śpiewał to samo, póki go nie załatwili. Przecież wiesz, że ten wariat Hancock przekupia urzędników F B I. Tak lub owak jemu z Castalvi starcza problemów. Co, mam ci przeliterować? T jak debil, U jak urząd, P jak pedał i A jak analfabeta. Dupa.
Powiedz Mackenzie, żeby przygotował dla mnie ciche miejsce. Ja bym zagrał w tą grę. Zobaczysz, Lek. Ja w tym zwyciężę. A więc, panowie, rozdzielmy nasze role. Ostrzegam, że wszystko ma odbyć się bardzo gładko. Jerzy Pol zajmuje pozycję po tamtej stronie ulicy. Dadler jako niby agent F B I zostaje się w salonie Cadillaca. Wszystko, co od ciebie chce, Jerzy, to tylko spokój. Zwykły spokój, tylko to. Raz, dwa i myśmy są zwycięzcy. Aha, nie zapomnijcie przygotować cztery auta dla odejścia w przypadku nieprzewidzianym. Przepraszam, misję Castalvi, a kto jest naszym celem? Dzisiaj, panowie, załatwiamy prezydenta.
Gdzieś ty, tatku? Ja bym... Słyszałeś rozkaz zostawać się wewnątrz domu. Nie wygłupiaj się, tatku. Lepiej pomyślij o nadchodzącej robocie. Co jest z panem? Jestem w porządku. Wzięliśmy ich. Pan się czuje dobrze? Aha. Mamy ich. Kennen, Castelvi, Hancock, Won i dużo innych. Zabierz swoją znakę, tatku. I jak dużo czubku z F B I on przekupił? Nie wiem, żeby to wyjaśnić, potrzebuję czasu. Weź póki co odznakę, tatku. Weź to.
Tadek! No weź go wreszcie, Tadek. Tadek, ty nie możesz tak po prostu odejść. Ty postawiłeś swój tyłek bardzo poważnie. Słyszysz, Tadek? To jest twoja ostatnia szansa.